Obudźcie się, dzieci Boże! Wezwanie Najwyższego jest jasne i pilne. Jesteście apostołami wybranymi na czasy ostateczne, posłańcami, którzy muszą przygotować się duchowo, aby stawić czoła uciskom tego proroczego okresu naznaczonego przez Pismo Święte. Ostrzeżenie błogosławionej Matki odbija się echem w całej ludzkości, wzywając nas do przebudzenia się ze snu obojętności i zwrócenia naszych serc ku Ojcu. Córko moja, mówi dziewica, zanieś to orędzie do serc ludzkich. Nie obrażaj już boskiego majestatu Boga Ojca, ponieważ został już głęboko obrażony. Jego sprawiedliwość, która jest nieubłagana, może spotkać ludzkość w każdej chwili. Proszę was, moje dzieci, o szczere ofiary i żarliwe modlitwy. To jest istota mojego orędzia. Powinniśmy inspirować się miłością, której nauczył nas Jezus Chrystus. Miłujcie się wzajemnie tak, jak umiłował was mój Syn, błaga dziewica. Wręcz przeciwnie, istoty ludzkie zmieniły świat w scenę zbrodni, nadmiernej przyjemności i zazdrości. Nie bądź jak Kain, którego pochłonęła nienawiść i egoizm. Bądźcie jak Abel, który ofiarował Bogu najcenniejsze owoce swoich zbiorów. Idźcie za tym przykładem, moje dzieci, i ofiarujcie Panu to, co najlepsze w waszym życiu i w waszych sercach. Orędzia Matki Najświętszej nie należy wyśmiewać ani lekceważyć. Moje dziecko, kontynuuję, jak bardzo cierpię, widząc, jak wielu śmieje się z moich słów. Biedne dusze, ile bólu odczuwam z ich powodu. Ale ty, moja córko, nie trać ducha. Nie przestawaj głosić mojego przesłania. Uczyń siebie małą, uniż się, pozostań pokorna, ponieważ bez cnoty pokory nikt nie może osiągnąć Królestwa Niebieskiego. Wezwanie jest jasne. Ofiara, modlitwa, pokora i miłość. To jest droga, którą wskazuje nam Matka Najświętsza. Obyśmy słuchali i odpowiadali z wiarą i odwagą. Całuję ziemię, moje dziecko, w akcie głębokiej pokory, w zadośćuczynieniu za wszystkie grzechy popełnione przez ludzkość. Błogosławieni, którzy prawdziwie uniżają się przed Bogiem, bo wiele razy im mówiłem, ci będą wielcy w oczach Pana. Wstąpią do najwznioślejszych mieszkań Ojca Przedwiecznego. Dlatego, moje dzieci, bez pokory, która oczyszcza serce, bez miłości, która przemienia życie i bez wiary, która przenosi góry, nie można osiągnąć nieba. Moje dzieci, powtarzam, pielęgnujcie pokorę w każdym akcie waszego życia. Mój syn szuka apostołów, ale nie znajduje ich tak jak kiedyś. Powołał wielu, aby byli apostołami czasów ostatecznych, ale ludzkość nie odpowiedziała niezbędnymi ofiarami i modlitwami.
Tak, moje dziecko, dusze konsekrowane, które powinny być latarniami światła, wołają o pomoc. Ich grzechy wzniosły się do nieba, prosząc o sprawiedliwość i dlatego potrzebują waszych szczerych i żarliwych modlitw bardziej niż kiedykolwiek. Dlatego proszę was, módlcie się za te dusze, które, choć tak drogie mojemu sercu, są w wielkim niebezpieczeństwie. Aniołowie niebiescy, z mieczem Bożej sprawiedliwości, dokonają tej zemsty, ale jako Matka Miłości i Miłosierdzia przychodzę, aby błagać was o nieustanną modlitwę za wszystkie dusze. Nie chcę, aby którakolwiek z nich zaginęła, ponieważ wszyscy jesteście moimi dziećmi, bez względu na rasę, kolor skóry czy naród. Dlatego, moi umiłowani, zostawiam wam ostrzeżenie. Uporządkujcie swoje życie, złóżcie ofiary i zintensyfikujcie modlitwy. Czas jest krótki, jest bardzo blisko, bliżej niż kiedykolwiek. Zostało tylko kilka sekund. Ostrzegam was od dawna, z matczynym sercem, i proszę was, abyście potraktowali te słowa poważnie. Przystępujcie do sakramentu spowiedzi, oczyszczajcie wasze dusze i odwiedzajcie Najświętszy Sakrament, ofiarując swoje życie w prawdziwej komunii z Bogiem. To jest droga, moje dzieci, dla tych, którzy chcą osiągnąć życie wieczne. Mój syn jest głęboko zasmucony, moje dziecko, z wyciągniętymi ramionami, czekając na każdego z was. Czeka z nieskończoną miłością, pragnąc, abyście powrócili do jego serca. Wskaż drogę innym braciom i siostrom, poprowadź ich w otwarte ramiona Jezusa, który czeka na nich z miłosierdziem i współczuciem. Proszę was, drogie dzieci, poświęćcie przynajmniej pół godziny mojemu synowi w Najświętszym Sakramencie. On jest tak opuszczony, tak samotny, czeka na wasze towarzystwo. Odwiedźcie Najświętszy Sakrament, przynieście swoje smutki, niepokoje i nadzieje i proście moje niepokalane serce o łaski, ponieważ to serce pragnie wylać błogosławieństwa na was wszystkich. Proście, jak zawsze uczył was mój syn, z wiarą i ufnością. Ale pamiętajcie, moje dzieci, aby najpierw prosić za wasze dusze. Nie skupiajcie się tylko na potrzebach ciała, ponieważ ciało jest ulotne i pewnego dnia przestanie być użyteczne. To, co naprawdę się liczy, to dusza, ponieważ od niej zależy wasze zbawienie lub wieczne potępienie. Wybór, którego dokonasz dzisiaj, będzie odbijał się echem przez całą wieczność. Świat i wszystko, co się w nim znajduje, pewnego dnia przeminie. Ale dusza pozostaje i dlatego nalegam, aby ludzkość skierowała swój wzrok na to, co wieczne, aby nastąpiła prawdziwa przemiana w sercach ludzi. Chcę, byście uporządkowali swoje życie, byście dostosowali swoje działania do Bożych planów. Wkrótce nadejdzie wielkie ostrzeżenie.
Zobaczysz odbicie swojej duszy, jakbyś patrzył w lustro, i wszystko, czym byłeś przez całe swoje istnienie, zostanie ujawnione. Jest to jedna z tajemnic Boga, tajemnica, której człowiek, z całą swoją mądrością, nigdy nie był w stanie całkowicie rozwikłać. Nawet Pismo Święte nie ujawniło w pełni tej boskiej tajemnicy. Dlatego proszę was, moje dzieci, abyście wzywali Ducha Świętego, prosząc o Jego światło i zrozumienie. Kiedy nadejdzie ten moment, będziecie potrzebować oświecenia, ponieważ tylko wtedy zrozumiecie głębie i znaczenie Bożych planów, które są tak tajemnicze i ukryte przed ludzkimi oczami. Tak, moje dziecko, wiem, że nadal będziesz musiał cierpieć, ale chcę, abyś zrozumiał, że ta ofiara będzie dla dobra całej ludzkości. Mój syn wybiera dusze pokrzywdzone, dusze, które godzą się nieść krzyż dla zbawienia wielu. Bądź odważna, ponieważ ofiara, zjednoczona z miłością, rodzi życie i nadzieję dla tych, którzy są zagubieni. Moje dziecko, ucałuj jeszcze raz ziemię za dusze konsekrowane, za tych, którzy niestety swoimi czynami obrazili boski majestat Boga. Ten gest pokory, choć wydaje się prosty, ma głębokie znaczenie. Musimy przyjmować to upokorzenie każdego dnia, nie jako karę, ale jako propozycję zadośćuczynienia. Ja sam całuję ziemię codziennie, nieustannie, jako akt pokory i wstawiennictwa za dusze, które tego najbardziej potrzebują. Niech ten gest, moje dziecko, służy również tobie, aby zadośćuczynić za własne grzechy i przypomnieć ci o twojej małości przed Bogiem. Pamiętaj, że mój syn nie wybrał cię dlatego, że byłeś wielki lub posiadałeś jakąś nadzwyczajną cnotę, ale właśnie dlatego, że byłeś nędzny i mały. Nie zostałeś wybrany ze względu na mistycyzm, ale ze względu na swoją kruchość. Dlatego błagam cię, przyjmij pokorę szczerym sercem. Pozwólcie się upokorzyć, ponieważ upokorzenie, ofiarowane z miłością, ma moc zbawiania dusz. Ten akt pokory, powtarzany przez cały dzień, niesie w sobie siłę do zadośćuczynienia za grzechy ludzkości, które głęboko ranią serce Boga. Uniżcie się, moje dzieci, i bądźcie pokorni. Szczerą modlitwą i ofiarą złożoną w miłości można wiele uczynić dla zbawienia zagubionych dusz. Nie lekceważcie mocy, jaką każdy gest pokory ma przed Bogiem. Powodem, dla którego tak często zabieram głos, jest uciekający czas. Zbliża się koniec końca, a ludzkie serca pozostają zatwardziałe. Pomimo moich apeli i ostrzeżeń nieba, ludzkość upiera się, by nie zmieniać swoich dróg. Dlatego przyszedłem pobłogosławić was, moje dzieci, tak jak Ojciec błogosławi was w imię Syna i Ducha Świętego. Podnieście teraz wasze przedmioty kultu. Wszyscy zostaną pobłogosławieni, a wielu z was otrzyma specjalne łaski.
Te błogosławieństwa będą źródłem uzdrowienia dla tych, którzy są chorzy, przynosząc ulgę i nadzieję. Przyjmijcie z wiarą moje matczyne błogosławieństwo, gdyż jest ono darem miłości. Żegnajcie, moje dzieci, aż do chwili naszego ponownego spotkania. Niech wasze dusze będą zawsze otwarte na Boże wezwanie. Bracia i siostry, wznieśmy nasze modlitwy do naszej Najświętszej Matki, powierzając jej niepokalanemu sercu wszystkie nasze najgłębsze intencje, nasze najpilniejsze potrzeby i nieszczęścia, które trapią nasze dusze. Niech ten akt zawierzenia będzie szczery i pełen nadziei, ponieważ niepokalane serce Maryi jest bezpiecznym schronieniem dla wszystkich, którzy szukają Bożej opieki i pomocy. Zwracając się do niej, która jest naszą orędowniczką przed Bożym tronem, prośmy ją również, aby czyniła nas coraz mniej niegodnymi bycia częścią małej i wiernej trzódki Pana. Jesteśmy słabi, często odwracamy nasze serca i czyny od Bożej ścieżki, ale dzięki łasce, którą daje nam Maryja, możemy zostać wzmocnieni i oczyszczeni. Obyśmy byli godni zaliczenia do tych, którzy wiernie podążają za wolą Bożą, nawet w czasach próby. Prośmy również o łaskę niezachwianej wiary, wiary, która podtrzyma nas w obliczu wielkich wydarzeń, które zbliżają się do ludzkości. Ze znaków czasu wiemy, że czekają nas trudne czasy, które wystawią na próbę nasze zaufanie do Boga i naszą wytrwałość w modlitwie. Dlatego wołamy do Matki Najświętszej, aby dała nam siłę potrzebną do stawienia czoła tym wyzwaniom z mocnymi sercami i oczami zwróconymi ku niebu. Niech nasze modlitwy, zjednoczone z niepokalanym sercem Maryi, przygotują nas na wielkie wydarzenia, które nadejdą, i niech zawsze znajdujemy pociechę i odwagę w wierze, aby pozostać mocnymi na drodze Pana. Odmawiajmy modlitwę Matki Bożej Bolesnej. Moja smutna Matko, nie chcę Cię zostawić samej z Twoimi łzami, ale chcę Ci towarzyszyć moimi łzami. O tę łaskę proszę Cię dzisiaj. Pozwól mi coraz lepiej rozumieć mękę Jezusa i Twoją, abym każdego dnia mógł być solidarny z ludźmi, którzy cierpią, widząc w nich Twój ból i ból mojego Odkupiciela. Oni przyniosą mi przebaczenie, wytrwałość i niebo, gdzie mam nadzieję śpiewać o nieskończonym miłosierdziu Ojca przez całą wieczność.
Amen.
Najświętsza Matko Bolesna, wstawiaj się w naszych intencjach i chroń nas swoim macierzyńskim płaszczem we wszystkich naszych próbach.
Amen.
Jeśli czujesz w sercu pragnienie, by wzmocnić swoje intencje, zapraszam Cię do wpisania ich w komentarzach poniżej. Podziel się tym, czego najbardziej potrzebujesz, czy to łaski, lekarstwa, czy boskiej interwencji. Zjednoczmy nasze modlitwy, abyśmy razem mogli wstawiać się za sobą nawzajem. W Ewangelii Mateusza, rozdział jedenasty, werset dwadzieścia pięć, Jezus mówi: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, bo zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je małym dzieciom.
Ten werset przypomina nam, że prawdziwa mądrość nie znajduje się w intelektualnej wielkości, ale w prostocie serca. Bóg decyduje się objawić swoje tajemnice tym, którzy są pokorni, którzy zbliżają się do Niego z ufnością i czystością ducha. Tomasz z Akwinu, jeden z wielkich mistrzów teologii, nauczył nas czegoś bardzo głębokiego. Dla tych, którzy mają wiarę, żadne wyjaśnienie nie jest konieczne. Dla tych, którzy nie mają wiary, żadne wyjaśnienie nie jest możliwe. Wiara jest darem, który pozwala nam widzieć poza materialnymi dowodami, łącząc nas bezpośrednio z tajemnicą Boga. Nie zależy ona od logicznych argumentów czy naukowych dowodów, ale od głębokiego i całkowitego oddania się Stwórcy. Dlatego powinniśmy zawsze modlić się za tych, którzy nie wierzą i nigdy nie stawiać się w miejscu osądzania. Wiara jest darem, który należy przyjąć, a od nas zależy, czy z miłością będziemy światłem dla tych, którzy wciąż chodzą w ciemności niewiary. Aby jeszcze bardziej pogłębić tę refleksję, zapraszam do medytacji nad słowami Ewangelii Łukasza jeden i trzydzieści siedem setne, gdzie Maryja, po otrzymaniu anielskiego zwiastowania, słyszy: albowiem u Boga nie ma nic niemożliwego. Te słowa powinny rozbrzmiewać w naszych sercach, odnawiając nasze pełne zaufanie do Boga. Nawet w obliczu największych przeciwności. Wiedźmy, że Boża moc może zmienić każdą sytuację. Przeczytaj także Ewangelię Mateusza siedem, jeden i pięć dziesiątych, gdzie Jezus ostrzega nas przed niebezpieczeństwem osądzania innych. Przypomina nam, że zanim zaczniemy wytykać błędy naszym braciom i siostrom, musimy najpierw spojrzeć w głąb siebie i naprawić własne błędy. Tylko z pokorą i miłosierdziem możemy prawdziwie żyć wolą Bożą i pomagać innym czynić to samo. Niech te słowa zainspirują wasze modlitwy i wzmocnią waszą wiarę. Idźmy dalej razem, z sercem otwartym i uważnym na głos Boga. Obudźcie się, którzy jeszcze śpicie w obojętności i roztargnieniu. Kto ma uszy, niech uważnie słucha słów pochodzących z nieba i nie gardzi proroctwami, które zostały nam pozostawione jako znak czasu. Bóg przemawia do nas przez proroctwa, które są naglącym wezwaniem do nawrócenia, czujności i wiary. Naszym zadaniem jest nieść te przesłania, informować i pozwolić każdemu sercu samemu podjąć decyzję. Bernadetta Soubirous, pokorna widząca z Lourdes, powiedziała: moim zadaniem jest informować, a nie przekonywać. Nie możemy nikogo zmusić do wiary, ale jesteśmy powołani, by zasiać ziarno prawdy i ufać, że w odpowiednim czasie przyniesie ono owoce. Wybór, czy je przyjąć, należy do każdego z nas. Zapraszam do wzięcia udziału w tej duchowej podróży.
Subskrybuj ten kanał, polub, skomentuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych ważnych treści. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, aby przesłanie wiary i nadziei dotarło do większej liczby osób. Braterskie uściski. Niech pokój Chrystusowy będzie z każdym z was i obyśmy trwali razem, zjednoczeni modlitwą i pragnieniem poszukiwania dobra i prawdy. Pokiot i dobro.